Danuta mówi o tym, dlaczego nawet diabeł się u nas dobrze czuje.
Dlaczego jesteśmy solidarni? Dlaczego kombinowanie to jest super cecha? Co jeszcze tam jest w tej książce?
Takie polskie ciepełko, schabowy, mielony, yy, krokiety, barszcz.
Rosół, sałatka jarzynowa.
Ludzie... <laughs> Renia mówi o gościnności. No dosłownie nie było przestrzeni na gościnność, a ta gościnność zawsze była i to jest taka super y, znamienna cecha y, Polaków, że y, kiedykolwiek do nas wpadniesz, teraz oczywiście są komórki, w sensie telefony i możemy się uprzedzać, ale my lubimy się zaskakiwać i lubimy się gościć. Pamiętasz, Danuta, jak wpadłaś do mnie na sardynki z bagietką, bo nic innego nie miałam i <laughs> mówiłaś, Boże, jakie to pyszne.
Tak.
A to była trochę taka improwizacja z lodówki.
Tak, bo to jest to, o czym piszemy, że jedzenie plus serce to jest o wiele więcej niż samo jedzenie. I to właśnie to serce włożone w jedzenie. Niezależnie od tego, czy się ma właśnie to przysłowiowe jedenaście metrów na osobę, tak jak było właśnie w P R L-u. I niezależnie od tego właśnie, że wyrośliśmy z kuchni braku, być może tym bardziej doceniać to jedzenie, ale też wykombinować, jak zdobyć dobre jedzenie, bo przynajmniej ja to pamiętam, że moja mama zawsze albo miała kogoś, jakiegoś znajomego rolnika, albo gdzieś na bazarku, albo miała swoje takie kontakty i zawsze jakieś e, e, produkty spożywcze uzyskiwała i one były rzeczywiście dobrej jakości. I to nam zostało, tak? Nie jesteśmy przyzwyczajeni do gotowego jedzenia, tylko chcemy gotować, lubimy i bardzo doceniamy e, dobrej jakości e, żywność. To nasze doświadczenia, także nie jest to książka socjologiczna i etnograficzna, więc nie można nam nic zarzucić, prawda, Renia?
Tak, bo ja nic nie wiem o historii naszej <laughs> polskiej. Słuchajcie, nie lubimy być nachalne, ale kupcie tę książkę koniecznie i przeczytajcie sobie, jacy jesteśmy fajni yy, i ile mamy w sobie dobra.
Tak, bo jak nie kupicie tej książki, nie przeczytacie, to nie będziecie wiedzieć, dlaczego jesteście szczęśliwi. Trzeba ją kupić.
Czekaj.
Tak urocze, jak się tak
Tak.
Renia.
cieszycie.
<laughs> Po co to napisałaś, Danusiu?
Dobrze, okej. No to przepraszam cię, no tak ramy, tak.
Proszę, uwaga. <laughs> I trzy, dwa, jeden, akcja.